Witam w kolejnym odcinku, na którym chcemy Wam zaprezentować nasze rozwiązania techniczne, które stosujemy standardowo w naszych samochodach. Zapraszam do obejrzenia. Dzisiaj chcemy Wam zaprezentować miejsce na hełm dla kierowcy, który wsiada do samochodu. Do tej pory nie miał takiego miejsca, gdzie mógł ten hełm bezpiecznie położyć i przewozić w, te, w czasie, kiedy on prowadził samochód. Teraz jest to zrobione w postaci półki, która umożliwia i zamontowanie latarki i radiotelefonu dla kierowcy i dla dowódcy. Nie tylko kierowca ma miejsce na swój hełm, ale z tyłu w kabinie brygadowej mamy też specjalny regał zamontowany. Ten regał mieści w sobie co najmniej cztery hełmy dla całej załogi oraz jeszcze dodatkowa przegroda, w której możemy zamontować sprzęt typu kamery termowizyjne. Dzwońcie do nas, piszcie maile, na pewno postaramy się rozważyć Wasze prośby i wprowadzić takie rozwiązanie w naszych samochodach.